Siemano, w dzisiejszym odcinku spróbowałem zdobyć netherite'owego seta na trybie bedwars lifesteal na serwerze rapy kropka p l, także zapraszam do oglądania, bo bardzo fajny film. Siemano! Okej, moim celem jest zdobycie netherite'owego setu. Ym, mam nadzieję, że mi się to uda w dosyć szybkim czasie. I wam tak przypomnę, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Yy, będzie miło i wymyślę wam yy, coś do napisania w komentarzu. Yy, chwila, niech mój mózg coś wymyśli. Napiszcie w komentarzu koks, a ja wam dam serce. Myślę, że to świetny deal. Tak świetny jak mój skill w granie w tą grę. Co? E, miło, że serwer postanowił mi pomóc i zabił mnie jeszcze raz. No i fajnie, że Pro dwieście dziesięć kozak mi tu przychodzi i, i mnie za... zabija mnie, ja nie mam siły. Spadaj stąd. Dobra. Choć, chociaż raz go zrzuciłem. Ale ja się nie poddaję. To, że parę razy zginąłem, nic nie zmienia. Zawsze można zrobić comeback. Na pewno mi się uda. Giń. Fajnie, że mogę go w ogóle trafić, bo jestem taki dobry. Jezu, a to by się nie poprzewracało. No i po co on tu przylazł, no? Nara. No dobra, odkupię sobie serduszko. Dużo tego diamenta. Wezmę sobie, zrobię tak. Może mi się go uda rzucić jakimś fireballem. Bo mi, by mi, milutko. Aha. Ło. Papa. Dobra, tego serca sobie akurat nie dodam. Odłożę je sobie, ponieważ to jest jedna z części mojego seta. I kupię sobie sharpness. Elegancko. A nie będzie elegancko, kiedy ten biały będzie chciał tu przejść znowu. Idź już stąd. Nie skomentuję tego zajścia. Nie no, to jest jakiś błąd na tej mapie i... ginę. Bardziej tracę życie przez nie. Okropne. Typie.
Nara. Dobra, mam serduszko. Wiecie co? Jednak chyba się cofnę z nim. Bo to jest bardzo cenny towar. Mam już dwa, jeszcze trzy i będę mieć zbroję. Więc póki co jest źle, ale nie aż tak. A i w ogóle zapomniałem przypomnieć, że wbijcie na Discorda, ponieważ posiadam takowego. Postanowiłem, że sobie założę go. Więc zapraszam, macie link w opisie. A ten to chce we mnie strzelić fireballem. Fajnie jesteś. No chodź tu, no. Nie no, błagam. Co on wyrabia? Najlepszego. Fajny lak. Hop. Bed. Co? Co? Co się dzieje na tym? Tym. No i nie mam wyrka, bo gościu nagle się w ogóle wyszedł z bloków. Co się dzieje? Nara. Uwaga. Za to patrzcie, co mogę sobie kupić. <laughs> Elegancko. Dobra, to, że nie mam łóżka, już mnie mniej martwi, ponieważ mam netherite'owego seta, a to daje mi dosyć sporą przewagę. Więc naprawdę elegancko. I teraz, jeżeli po prostu kogoś zabiję, to będę sobie już dodawać te serduszka, bo się przydadzą. W ogóle jakby do tego jeszcze dodać prota, to by było całkiem miło. I bym po prostu wykończył ostatniego gracza. Rozwaliłbym łóżko niebieskiemu. I wybaczcie, że nie będę się szybko budować, ponieważ boję się o tego seta i o moje życie. Jak to wygląda sytuacja? H. Jednak źle wygląda. O, jeszcze ten. No cóż. Może ja się cofnę lepiej. Oho. Nara. Dwa serca. <laughs> Zajebiście. Dobra, wiecie co? Ja przed walką z tym niebieskim troszkę się uzbroję w jakieś przedmiociki różne ciekawe, żeby go oczywiście pokonać i wygrać arenkę. Mój problem, że mam tylko jedenaście serc, a on może mieć troszeczkę więcej. Chociaż w sumie nie wiem. Ale to zbroja dużo daje. Jestem przekonany. I dodatkowo z protem trzy. <laughs> To dopiero. Nie wiem, czemu kupiłem sobie pułapkę. Jak ona mi w ogóle nie jest potrzebna. Niebieski. Czy on tam siedzi? Jezus Maria!
O! Matko jedyna. Ta perła mnie uratowała. Uff, przynajmniej nasz delikwent nie ma łóżka. Uff, to, to było straszne. Yy, teraz jeżeli on się czai na mnie gdzieś tu, to nie przejdę sobie bezpiecznie przez most. Boję się o swoje życie. Na tej ręce. Dobra, póki co tutaj jestem bezpieczny. Ale czy on się tu gdzieś nie podziewa? Aha, przyszedł do mnie. Do, jednak dobrze, że mam tą pułapkę, przynajmniej wiem, że do mnie przylazł. Hmm, chcę go dopaść. Najłatwiej by było go dopaść używając perełki. Oho. Cześć. Co tam? Nie wiem, co on kmini. Wiem, że tu idzie. Odetnę mu drogę ucieczki. Żeby co najwyżej mógł przejść. Dobra, bijemy się. Jem refa. Idź. Jest! Dobrze, wygrałem. I takim oto sposobem wygrałem pierwszą arenkę z setem netherite'owym. Dobra, lecimy z drugą próbą. Na moim zdaniem lepszej mapie od tamtej, która była. Ta jest taka, powiedzmy, no lepsza. Yy, muszę tak jakoś rozplanować, żeby sobie kupić itemki, ponieważ mm, nie chcę zginąć. Mm, w takim perfekcyjnym yy, scenariuszu to wystarczy, że z-, pokonam dwóch graczy i już będę mieć netherite'ową zbroję. Także jakbym tych dwóch tak po prostu skosił, to by było bardzo dobrze. Jest jakiś dobry Alex. Nie. Czy ty masz więcej bloków? Chodź ratować łóżko! Nie, ci ludzie są jacyś... Nie wiem, nie, należy, nie zależy im na łóżku. Mm, musiałbym go spróbować jakoś wyjaśnić. W sumie. No nie, nie, gościu. Jezu, jeszcze nie mogę. Dobra, ja się, ja się lepiej cofnę. A tamten gdzie? Nie wiem, ale jak go zobaczyłem, to się naprawdę wystraszyłem. Okej. Widzę go, widzę go. Tam się podziewa. No hejka. Co tam? Którego jakoś dogonię, przegonię, zagonię, wygonię, rozgonię. Tylko zejdź mi z drogi. Leć! Dobra, przeżył. Niezbyt to miłe.
A on co próbuje? Mhm. No nie. Jestem na nie. Dobra. On ucieka, czyli możliwe, że stracił trochę serduszek. I zaraz straci życie. Jest. Elegancko. Kolejny serduszka. Okej, odkładam. Miejsce miecz na lepszy. <clears throat> I musiałbym jeszcze spróbować rozwalić czerwonemu wyro. I jego zabić. Czy to jest wykonalne? Tak. A, a czy w moim wykonaniu? Nie wiem. Siema. Mamy serduszko. Chowam je. Sharpness prot. Muszę zdobyć jakieś zabójstwo. A i tak wszyscy nie mają wyrek. Więc jeśli wszyscy mają po prostu serca, bo się raszowali nawzajem, to będę mieć delikatny problem. Chyba że wszystkie serca po prostu sobie dodam. Bo jak już zdobyłem netherite'ową zbroję na Bedwars, to się liczy. Więc zobaczymy, jak inni gracze są uzbrojeni zaraz. Dobra, został mi ostatni, więc i tak nie zdobędę tego seta. Więc po prostu dodam sobie te serduszka, bo innego wyjścia niestety nie mam z tymi sercami, chyba że kupiłbym coś innego. Ale mi się to chyba nie opłaca. Dobra, dodam sobie serca. I teraz tylko nie popsuć. Gdzie ten czerwony? Jest to bardzo ważna informacja dla mnie. Może tam? Tak, jest tam. Dobra, klepa. Jest. Ja wam dziękuję za oglądanie. Wygram sobie dwie ręki i zdobyłem raz netherite'owego seta, więc naprawdę git. Także do zobaczenia w kolejnych filmach i naura.